Mieszkał cudaczek wyśmiewaczek u Złośnickiego przez tydzień. Dobrze mu się działo, brzuszek miał zawsze pękaty jak to ziarnko grochu. Mieszkał przez drugi tydzień i trzeci. Nigdy nie był głodny. Pan Złośnicki o byle głupstwo czerwienił się jak burak i wyprawiał takie przedstawienia, że trudno opowiedzieć. A już o mycie to była awantura najmniej trzy razy na dzień, bo pan Złośnicki nie lubił się myć. Zdaje mi się, że szkoda mu było na to czasu. Czy woda ciebie kąsa? żartowała z niego Danusia. Nie, ale on jest z cukru i boi się rozpuścić dokuczał starszy brat Tadek. Pan Złośnicki złościł się jeszcze więcej o te żarty, aż nogami tupał albo plecami o ścianę tłukł. Ścianie to wcale nie przeszkadzało, a cudaczek miał uciechę rzecha. Kiedyś mało nie pękł ze śmiechu przez to mycie. Był wtedy pogodny dzień jesienny i dzieci bawiły się w ogródku za domem budowały tunel koło starej akacji A tu okno się otwiera i mama woła Dzieci obiad ręce myć Żal było odejść od zabawy i Złośnicki od razu się na naburmuszył Danusia pobiegła przodem a on wlukuł się za nią i mruczał Rano mycie wieczorem mycie przed jedzeniem mycie nie wiem po co Okropność! Wzdychał mu nad uchem cudaczek, wyśmiewaczek. Licho niepoczciwe. Pan Złośnicki wszedł do umywalni. Z kranu ciekł sobie mały strumyczek wody. To pewnie Danusia ręce myła i nie dokręciła kranu. Ona tak zawsze. Złośnicki podstawił ręce pod ten strumyczek wody, szurnął prawą o lewą, potem wytarł byle jak wręcznik i poszedł do stołu. Myłeś ręce? pyta mama. Myłem! mruczy Złośnicki. Ej, pokaż! Złośnicki wykrzywia się gniewnie, pokazuje ręce i powtarza z uporem. Myłem! To mają być umyte ręce, brud rozmazany wodą, wstydziłbyś się. Myłem! powtarza Złośnicki jeszcze raz. Takie mycie nie jest nic warte. Weź szczotkę i mydło i wyszoruj ręce jak należy, mówi mama. Złośnicki wypadł z pokoju jak bomba. Ciągle się myj i myj, krzyczy ze złością. Wpada do umywalni, odkręca kurek z całej siły. A, jaj, woda chlusta wielką strugą, oczy chłopcu zalewa. A, wrzeszczy złośnicki i odskakuje od kranu. Ale jest cały mokry, zala na twarz i ubranie, nawet pończochy i buciki mokrzuteńkie. Z nosa szczupryny leje się woda ciurkiem. A, wrzeszczy złośnicki w niebogłosy, Tupie nogami, wali pięściami w umywanie, podskakuje tak zabawnie. Wszyscy porwali się od stołu i przybiegli. Mama wyciera wrzeszczącego chłopca, Tadek i Danusia pękają ze śmiechu, a Cudaczek. Cudaczek śmieje się do rozpuku, śmieje się, parska i dławi z uciechy, obu rękami przytrzymuje brzuszek, który pęcznieje w oczach. W końcu daje nura pod kołnierz, bo czuje, że już dłużej nie może. A zaraz na drugi dzień było nowe przedstawienie. Pani nauczycielka czytała w szkole dzieciom śliczną baśnię o krasnoludkach. Kazała im narysować w domu obrazki do tej baśni. Więc Złośnicki siadł przy stole i zabrał się do rysowania. Cudaczek był głodny i przeszkadzał mu jak umiał, ale jakoś nic z tego nie wychodziło. Chłopiec się nawet uśmiechał, bo ten gruby krasnoludek tak mu się dobrze udał. W tej chwili mama zawołała z kuchni. Synku, chodź, dam ci powideł. Powidła pyszna rzecz. Pan Złośnicki włożył ołówek za ucho, bo tak robi nieraz statko w warsztacie, i popędził do kuchni. Dostał powideł i wrócił do rysowania. Gdzież ten ołówek? Na stole nie ma ani na rysunku, ani obok rysunku. Na podłodze też nie leży. Aha, szuflada odsunięta. Pewno wpadł do szuflady. Nie. I tam nie ma. Co to jest? Cudaczek widzi ołówek doskonale. Przecież go chłopiec włożył za własne ucho. I niepoczciwe licho zaciera cienkie ręce ze złości. Zaraz będzie awantura! Oho! Już złośnicki poczerwieniał. Wyciąga ze złością szufladę. Sypią się na podłogę książki. Buch, buch, klap, klap. Spadają zeszyty, trzask. Huknął o ziemię piórnik. I Cieszy się cudaczek, bo Złośnicki czerwony jest jak rak ugotowany, wykrzywiony jak straszydło. Tupie nogami. W tej chwili złośnicki łapie się za głowę i znajduje ołówek. Teraz robi się jeszcze czerwieńszy. Nie potrzebuję! krzyczy i ciska ołówkiem o ziemię. Cudaczek słyszy, jak biedny ołówek pęka w środku. Nie potrzebuję! krzyczy dalej Złośnicki. Gniecie swój śliczny rysunek i też rzuca na ziemię. Na to wchodzi mama. Co tu się dzieje? pyta zdziwiona. Złośnicki przytomnieje. Widzi swój rysunek zniszczony i wybucha płaczem. Co za głupi chłopak, jaki śmieszny chłopak, oj pęknę ze śmiechu, co za przedstawienie. Zaśmiewa się cudaczek wyśmiewaczek, oj przez tym pozachoruję. Przewraca się na plecy i przytrzymuje brzuszek pękaty jak balonik.